Cześć! Dzisiaj dwa słowa na temat komunikacji na linii vendor-partner, ale komunikacji dwustronnej, czyli o tym, jak należy słuchać partnera, a z drugiej strony o tym, jak informować partnerów na temat zmian w naszym produktowym portfolio. Pod koniec ubiegłego roku, podczas naszego roadshow, który odbywaliśmy razem z naszym dystrybutorem po partnerach, jeden z nich zgłosił nam zapotrzebowanie na taki spis najważniejszych rzeczy dotyczących Famoca. Funkcjonalności, możliwości, sposobów wykorzystania. Okazało się, że mamy taki dokument, tylko jest on odrobinę przestarzały, nie ma zbyt wielu informacji, no więc postanowiliśmy siąść do tego porządnie i stworzyć z tego troszkę bardziej rozbudowany materiał. Finalnie zdecydowaliśmy się, aby zrobić z tego e-booka, który posłuży nam do takich działań content marketingowych. Także wszystkie te pytania, które były w naszych głowach, ale też przychodziły na mailach od naszych partnerów, zbieraliśmy, gromadziliśmy w jednym miejscu i w ostatnim czasie faktycznie wydaliśmy e-booka 50 pytań do Famoca, który w zasadzie w całości <laughs> powstał dzięki partnerom. Druga sprawa to informowanie. I tutaj też na bazie naszych famokowych doświadczeń mogę opowiedzieć o tym, jak uporządkowaliśmy ostatnio proces komunikacji związany z wychodzeniem nowej wersji naszego oprogramowania. Również jedna ze świeższych zmian jest taka, że nowy FAMOC wychodzi teraz raz w miesiącu, w związku z czym ustawiliśmy sobie taki proces komunikacji, który zaczyna się od notyfikacji w samym systemie. Drugim krokiem są newslettery do naszych partnerów i klientów, w których opisujemy najważniejsze funkcjonalności, ale też odnosimy do całej listy update'ów. Z poziomu newslettera zapraszamy na webinar. I to jest trzeci krok tej ścieżki komunikacji. Webinar, który jest prowadzony przez naszych kolegów z działu pre-sales. Webinary są dwa, polsko- i anglojęzyczny. I to jest taka praktyczna część, że nasi partnerzy nie tylko mogą przeczytać o nowych update'ach, ale też zobaczyć je na żywo. Kolejnym krokiem jest mailing pod szyldem FAMOC Academy, w którym jeszcze podsumowujemy tę nową wersję, ale również informujemy o takich działaniach towarzyszących, czy to o szkoleniach, czy to o dodatkowych materiałach, jakie wypracowaliśmy w międzyczasie, albo zapowiedzi eventów. No i ostatnim ogniwem są posty. Posty na LinkedIna dla naszych partnerów, o których wspominałam w poprzednim odcinku. Posty, które dotyczą konkretnych nowych feature'ów. Takie posty tworzymy, wysyłamy do partnerów i zachęcamy, aby je udostępniali.